W dzisiejszym odcinku przetestuję nowy tryb. Jeszcze tutaj ulepszymy naszego nową postać. Pyk. Już nie mam pieniędzy, bo wydaję na Rico. Więc starcie kolorów. Tu chodzi, że malować cały mapa cało. I zobaczymy nam, jak nam pójdzie. Bo jest taki potworek na środku. I właśnie. My jesteśmy zieloni, a oni są pomarańczowi. Więc nie wiem, czy to dobra mapa na Shelly. O, i bije mnie pająk. No, koloruj, naj. Jak na przykład ktoś zginie od nich, to koloruje się na zielono. Jak my zginiemy od nich, to na zielono. To znaczy... No, nie wiem, co ja powiedział. Zginęli my nawzajem. No nie, wygrają. Bierzcie to Charlie. To Charlie nam całą grę zepsuje. To znaczy, ten Rico jest najgorszy. On stoi się tylko. O ja! Oj, no. Już przegrana. No, patrz na to Rico. To teraz może zagramy w ogóle co jest w sklepie. Nie, jeszcze. To... O! Nową postacią zagramy w ten tryb. Więc może teraz nam lepiej pójdzie. O, ktoś ma już nowego skina do Gale'a z rankingu. Chodź tu, Nita. Jest i widzicie. A. I o. Pyk. Kolorujemy. O, oj. Wow. Wow. Jo, Wow. Co tu się dzieje? Ja do kolejki proszę. O nie. Ta postać jest za mocna. Papam, papam. Co już? Łatwo. To że jeszcze raz zagramy. No, jakoś. O, patrz! Mamy. Jesteśmy tacy. Pomszcza mojego kolegi. Takiego samego. Proszę, piłka. I ult. Nie, ten ult na pewno zostanie znerfiony. Pyk. I... Nie, nim to idzie naprawdę łatwo. Co już? Dobra, ostatni raz nim gram i gram jakąś inną postacią. Możecie się spodziewać jaką. I co tu mamy? Ej, proszę nie brać. Oni nie zabrali tego. O, koloruja, koloruja. I... Ej. Tik. Tik. Aj, zginąłem. No bijcie go. No, podnieś ta piłka. Ha! Jest. Patrzcie teraz. Ziu! Aj. A dobra, że on na tej żeli zaś mam. Patrzcie. Ziu! Pa, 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 pa. I koloruję wszystko. I zią. I zią. Na hita. Puf. Zrobione.
To teraz Rico. Niech wejdzie na pole walki. Jak mam hyper doładowanie do niego. O nie, my nie mamy tej postaci. Jeszcze oni mają legenda. Chodź tu. O, zginę od niego. Bija go. Bija go. Dobra. Trzeba kolorować. O nie! Nie! Nie, nie, nie. Nie, nie i nie. Co ja robię? Kolorują nam. Na pomarańczowo. O. Nawet nie mówię do tej Emz. Nie wiem, co ona nawet zrobiła, ta Emz. W tej rundzie. Najlepszego. O, jest! Jest! Na zielono to ma być! Tak jest. Aj. O nie, to będzie przypał. Bo on ma trzecia transformacja. Mam hyper doładowanie. Wow! Nie, czemu dali tę Rapsowi? I właśnie. Znowu to samo. Piłki wszędzie! Hyper! Ej, ale kozacko wygląda teraz. Tylko szkoda, że nie trafił w tej Belle i zmarnował ulta i hyper. Dobra. Przegrywamy. No nie, odejmują nam. 38 sekund. O! Dajesz.
No dawajcie. No i znowu zmarnował ulta. Jeszcze jest szansa. Jeszcze koloruj, koloruj. Dobra, dajesz, jeszcze zmienia zdanie. Nie zmieniam zdania, jednak Times nic nie zrobiła. W ogóle jakie mam misje? Mam jakąś postać, ale nie mam. O, może nim. Nawet bym mógł skina kupić, ale nie, bo zbieram blinksy, a nie tam jakiegoś skina słabego kupował. Z pachołkiem na głowie. Chodźcie! No właśnie widzę. No, to podeszli się. A, chyba... Jest! Nie ruszał się. Chodź tu. A, zginął jeszcze. Od mojego loda. A może z loda. Bije, chcę zabić ta głowa. I mnie zabił. No nie, i przegrywamy znowu. No nie. Gdzie jest ta piłka? Uj. Czy mnie się wydaje, czy on jest za mocny? Nie, ona na serio jest za mocna ta postać. Ta nowo. Chodź tu. No widzicie, co ta postać robi. Ona robi jakieś cuda. Myślę, że to nie będzie zbyt ciekawa postać, ale jak widzę, to jest za mocno i za ciekawo. Chodź, jedz mojego loda. A, było blisko. Pam. Pam. No i nie zdążył tego gadżetu.
Tu nawet likwidacja się liczy. A! Nie, RT. Ja go mam. A. Patrz. I gol! What? Co? Co się stało? 1% zabrakł. Przegrani. Ej, ale dużo oni zabili. Te nowe postacie. Nos i nasi. To znaczy nos. Dobra, jak taka to poeta postać, to chyba będzie na maksymalnej mocy. To ostatni meczyk. No, chyba już nie chcą ze mną grać gracze. Bo się boją. Nie, jeden się nie boi mnie. Pyk i pyk muszę zrobić. A ta to ogóle. Jestem sam. Jestem z kimś. Co mam robić? O! Ej, same takie same postacie, co jest? Są wszyscy... Dobra, to by lustro takie, ten tryb. Pamiętacie jeszcze ten tryb? No to by to, tylko z nowym trybem. To jest coś pięknego. A, no nie! Taki piękny meczyk przegramy i nawet nie wbijemy pierwszej ewolucji. Chodźcie tu! A, okej. Nie malujemy. Mamy drugą ewolucję. Wow! Ult! Zawbija... Nie wbija trzeciej. Bo na pewno nasi pokolorują już to całe. Easy meczyk.
What, jakie lagi były. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.